Cześć. Zapewne słyszeliście o tym, że walka Przemysława Salety z Andrzejem Gołotą ma być w pay per view, czyli w usłudze, która dodatkowo doi abonentów. Bo nie dosyć, że płacimy abonament radiowo-telewizyjny, bo oczywiście go płacimy, oczywiście, że go płacimy, to dodatkowo jeszcze płacimy przecież abonamenty w naszych firmach, które dostarczają nam telewizję. A te, wykorzystując to, że ta walka może być popularna, spróbowały jeszcze trochę na nas zarobić. Problem polega tylko na tym, że mogą się bardzo przejechać na takiej próbie sprzedania tej gali. K S W spróbowało tylko raz z pay per view i nie widziałem, przyznam się, jakichś tam bilansów finansowych, ale widać, że dalej już tego nie próbują, także musiało być niewesoło i normalnie na reklamach zarabiają więcej. Co do tej bokserskiej gali, myślę, że będzie podobnie. Cwaniaczki poszukają sobie tej gali w internecie, a będzie na pewno, i obejrzą ją całkowicie za darmo. Ci, którym naprawdę zależy, to raczej wybiorą się na halę, a tylko nieliczni, to najczęściej po jakiejś zrzutce w barach, w jakichś knajpach, czy nawet w prywatnych domach, ale w kilka osób obejrzą tą galę. A reszta, którą nie bardzo interesuje bicie się dwóch starszych mężczyzn po przejściach, po prostu to odpuści i, nie wiem, poczyta książkę czy obejrzy jakiś film. Ja przyznam się, obejrzę tą galę. Nie wiem jeszcze w jaki sposób, ale cicho, nikomu nic nie mówcie. Tylko po to, żeby później nagrać jakąś opinię dla was. A co wy sądzicie o gali Gołota Saleta i o systemie pay per view w Polsce? Podzielcie się swoją opinią. Tymczasem dziękuję, pozdrawiam was serdecznie i do usłyszenia. Trzymajcie się, cześć.